Witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax, to jest Diablo trzy i słuchajcie, na sam początek filmu chciałbym powiedzieć kilka słów o mojej grupie, którą stworzyłem. Słuchajcie, jestem bardzo dumny i bardzo zadowolony z tego, co zrobiłem. Bardzo dumny z członków tej grupy. Em, e, grupa, słuchajcie, jest bardzo aktywna, czat jest aktywny, e, ludzie się zbierają w grupki, e, ludzie się integrują, pomagają sobie i naprawdę nie wiedziałem, że aż tak fajnie, aż tak fajnie, słuchajcie, będzie. Przekroczyło to moje oczekiwania, bez dwóch zdań. Ale okej, bo nie o tym jest film dzisiaj. Film jest o tym, jak, słuchajcie, w bardzo łatwy sposób e, wbić sobie podbój. E, ogólnie chodzi o skąpstwo, które wczoraj w nocy wbiłem. Jest taki bardzo, e, słuchajcie, e, łatwy, e, bardzo łatwy sposób. Zacznijmy od buildu, bo to jest taki, e, taki bardzo podstawowy, bardzo podstawowa sprawa, żeby mieć te kilka itemów dodatkowych. Słuchajcie, ten build, który teraz wam pokażę, to jest build e, z czarodziejki, którą, którą build ten wam pokazywałem e, w, w filmie. Jest to Speed Farming Build, bodajże tak się nazywał. E, Build tal-, tal rashy do farmienia tak zwany. Z tym, że z małą zmianą, słuchajcie, zmieniłem klatę na złotą skórę, żeby było więcej golda. Ona tutaj daje nam to, że szansa, że trafieni wrogowie upuszczą złoto i plus sto procent dodatkowego złota od potworów, co jest bardzo ważne. No i oprócz tego e, kasteriańskie ochraniacze, <clears throat> słuchajcie, plus trzydzieści pięć procent dodatkowego złota od potworów tutaj mam. No i żeby mieć cały zestaw tal rashy, słuchajcie, to musiałem, e, ten tal rashy, ten ognie <clears throat> Firebirdowy, Firebirdowe źródło musiałem zmienić na, na źródło tal rashy, żeby po prostu mieć wszystkie bonusy. A tutaj mamy tylko dwa te bonusy teraz z Firebirda. A poza tym, słuchajcie, nic się nie zmienia w, w stosunku do tamtego buildu poprzedniego, no bo tutaj tak jak i wcześniej w mistrzostwie mamy, e, znajdowanie złota priorytetowane. I słuchajcie, oprócz tego jest jedna taka rzecz, którą robimy idąc tylko w jedną stronę, bo słuchajcie, bo ten sposób, który wam pokażę, to on ma dwie drogi. Najpierw w jedną stronę, <laughs> potem w-, z powrotem. <clears throat> Idąc w tą jedną stronę, wybieramy sobie eterycznego wędrowca. Zamiast och-, e, tych karwaszy wybieramy sobie Em, e, Kiry z Jastrzębia, słuchajcie. Tylko po to w zasadzie, żeby móc przejść tą drogę w miarę bezpiecznie w jedną stronę. No i w teleporcie nie wybieramy runy zagłada, tylko tunel czasoprzestrzenny. Ale to tylko dlatego, żeby przejść tą lokację w jedną stronę. Jaka to będzie lokacja i dlaczego? No zaraz wam powiem. Zachodnia Marchia, ruiny Corvusu. To jest lokacja, która wam pozwoli w bardzo szybki, prosty sposób wbić e, te, ten, te, ten podbój. W ogóle na czym ten podbój polega? Ten podbój, słuchajcie, polega na wbiciu przy jednej serii pięćdziesiąt, pięćdziesiąt miliona golda. Czyli w, tej, w tym jednym momencie musi tu się nabić pięćdziesiąt milionów golda. Słuchajcie, jest to stosunkowo łatwy podbój dzięki temu sposobowi. Ale dlaczego ruiny Corvusu? Ruiny Corvusu, słuchajcie, głównie dlatego, że tutaj możemy sobie wymusić potworki, żeby wyłaziły nam ze ścian. Brzmi troszeczkę niewiarygodnie, ale tak jest. E, to jest lokacja, w której kiedy biegamy blisko ścian, to takie małe skarabeusze, słuchajcie, wyłażą. Okej, rozwalmy sobie przejście. E, I co my chcemy teraz zrobić? Chcemy tą całą lokację przejść, zwiedzić bez zabijania żadnego potwora, słuchajcie. Tak, żeby sobie optymalną ścieżkę powrotną e, potem wyrysować. Ale jeżeli już przejdziemy całość, w jednym punkcie się znajdziemy, wtedy wracamy do miasta, zmieniamy z powrotem nasze, słuchajcie, rzeczy w kostce Kanaiego i nasze skille. Okej, idziemy tutaj. I widzicie, już tutaj skarabeusze wyskakują ze ścian. I chcemy tak zrobić, słuchajcie, z całą lokacją, żeby one po prostu... Kurczę, już padłem. Żeby one po prostu wszędzie powyłaziły skąd się da. I później, słuchajcie, wracając powrotną drogą, będziemy ich wszystkich po prostu mordować. A możemy w sumie sobie wziąć kapliczkę. Tylko że mm, nie zabijając tutaj nikogo, ten build jest słaby troszeczkę, bo e, wytrzymałość mamy naprawdę słabą w tym buildzie, bez podnoszenia złota. A w tej drodze, słuchajcie, tej pierwszej drodze, po to, żeby tylko powyciągać te wszystkie skarabeusze z ich dziur, to słuchajcie, to słuchajcie, nie zbieramy złota i jesteśmy bardzo wrażliwi na obrażenia. Ale okej. Można sobie oczywiście dopomagać różnymi innymi sposobami. Można sobie po prostu zmienić praktycznie cały build, żeby w tą jedną stronę przeskoczyć.
O, studii nam się nie opłaca brać, możemy za chwilkę zginąć. Chcemy to wszystko tutaj zwiedzić. Słuchajcie, jest też jedna taka mała zależność. Może nam się trafić niesprzyjająca lokacja. Ta lokacja bardzo często, słuchajcie, układa się w takie przejście, że najpierw się idzie troszeczkę do góry, a później jest taki okrąg. I na końcu tego okrągu wracamy do domu, do miasta, zmieniamy cały build tak jak powinien być i wtedy wracamy taką ścieżką i mamy przynajmniej te siedemdziesiąt milionów golda w jednym streaku. Ale może się trafić właśnie inaczej, może się trafić troszeczkę bardziej rozwidlona i wtedy jest troszeczkę ciężej, aczkolwiek nie jest to niemożliwe, więc może tu się zdarzyć tak, że będzie potrzeba kilku prób. Ja od razu sobie zastrzegam, że może mi się nie udać to zrobić na waszych oczach. Tak, w każdym filmie sobie takie coś zastrzegam, no bo wiecie, jak to wygląda, kiedy się nagrywa, tak? Przeważnie, jeżeli może się coś nie udać, to się nie uda. O, mamy chyżość, wyskakujcie moje robaczki.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Staramy się ich nie atakować, bo zestaw tal rashy ma to do siebie, że lubi walnąć meteorytem. A tego nie chcemy. Nie chcemy, żeby żadne skarabeusze padały. Te skarabeusze są takie ważne, dlatego że one padają na strzała w większości buildów. Bardzo też dobrym buildem do tego jest, słuchajcie, wiecie co? Bardzo też dobrym buildem do e, te, robienia tego jest świętokradzka esencja na wielostrzał, słuchajcie. Nawet, nawet mógłbym stwierdzić, że lepszym. Co to za muzyczka tu się odpaliła? Aha, jakiś event tu będzie pewnie z tą komnatą. To jest event też na tej, na tej mapce z komnatą złota. Ale czy opłaca się tam wchodzić, to wam nie mogę tego, nie mogę wam tego e, zagwarantować, bo nie testowałem tego, nie wiem, ile tam złota jest.
Więcej czasu.
Nie wiem, czy nie op-, nie opłaca się po prostu tego olać. Okej, teraz mamy troszeczkę inną lokację, jak widzicie. Troszeczkę mniej sprzyjającą, przynajmniej tak się wydaje na pierwszy rzut oka, a jak będzie, to nie wiem. Mógłbym, słuchajcie, tą całą ścieżkę e, przyspieszyć. To jak przechodziłem przez te ruiny i jak te mopki wypadały, ale nie chciałbym, chciałbym jednak, żebyście widzieli po prostu, jak to wygląda bez żadnych, bez żadnych trików, sztuczek. Okej, tu mamy wyjście już. Czyli wiemy, że tu by, żeby tu się nie zapuszczać, bo to jest taki ślepy zaułek, to w ostateczności tam przejdziemy. Okej, przejdźmy tutaj, tutaj, ale słuchajcie, samo zajrzenie tam to nie jest strata czasu, bo jak zginiemy za dużo razy, to możemy, słuchajcie sobie...
Jeszcze czekam.
Okej, przejdźmy tutaj. To możemy sobie, słuchajcie, yy, w punkcie kont-, kontrolnym nam się po prostu odrodzić. Okej, już widzę, że mamy ciekawą ścieżkę do przejścia. Okej, wyskakiwać robaczki.
Po-, podchodząc w te miejsca właśnie takich urwisk, różnych dziur, wywołujemy to, że one s-, wy-, wychodzą, bo może, może się zdarzyć tak, że nie odpalimy tego triggera, który je uruchamia. Okej, słuchajcie, mamy dosyć dobrą ścieżkę. Postaramy się to zrobić. Tego już teraz przyspieszę
Nie jestem jeszcze gotowa.
naszą drogę. Staramy się nikogo nie zabić. Okej, podskoczmy, tu mogą wyskoczyć, ale nie wyskakują. Okej, uciekamy.
Potrzebuję więcej czasu.
Staramy się nie zginąć. To znaczy, jak zginiemy, to się oczywiście nic nie stanie, ale po prostu Eee, nie chcemy tego, bo może nam się zdarzyć, że nie będziemy mogli się podnieść już potem. A przeważnie to się zdarza, słuchajcie, właśnie na samym końcu mapki, kiedy chcemy... Kiedy chcemy... Aha, no i jeszcze bardzo ważne, staramy się otworzyć sobie wszystkie drzwi, żeby później nie tracić czasu. No właśnie.
Potrzebuję leczenia.
Okej, przeskoczmy tam.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Sam koniec tej dróżki, żeby móc się powodnie cofnąć.
Muszę wrócić.
Oj, może być ciężko. No właśnie. Może być ciężko teraz się cofnąć. Musielibyśmy jakoś to sprytnie zrobić.
Wracam do miasta. Zostałam ciężko ranna.
Jeszcze czekam.
Na hama to możemy ich tutaj zabić, słuchajcie. Tak właśnie zrobimy też.
Nie można mnie powstrzymać. Nie jestem jeszcze gotowa.
No tu jakaś elitka i dwie elitki w zasadzie. No i dlatego ciężko by było się cofnąć.
Nie mam dość tajemnej mocy. Jeszcze czekam.
Patrzcie, milion już wpadł teraz. Giń ty, chłopie. Mam nadzieję, że jego sługusów nie zabiłem wcześniej. Nie zabiłem i bardzo dobrze. Cofamy się. Teraz, słuchajcie, co robimy? Co zmieniamy? Zmieniamy, słuchajcie. Mam nadzieję, że ten poradnik nie będzie zbyt długi. To jest dosyć proste, ale żeby to wam dobrze wytłumaczyć, to ja potrzebuję chwilkę czasu. Zmieniamy teleport na zagładę, żeby pokryć tal rashe. Tutaj musicie niestety, jeżeli nie, nie wiecie, o co chodzi w tym buildzie, to musicie jednak zasięgnąć filmu z buildem na szybkie farmienie, który znajdziecie, słuchajcie, w opisie. A jak nie znajdziecie, to proszę mi przypomnieć, bo przeważnie zapominam tego robić. I słuchajcie, Kiery z Jastrzębia w sumie mógłby zostać, ale e, wrzucimy sobie e, warzechijskie och-, e, ochronne karwasze, żeby się szybciej poruszać. No i eteryczny na ingem, po to, żeby e, wywołać efekt takiego ognistego pendolino. Okej, czy wszystko zrobiliśmy? Mamy to, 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 wszystko chyba jest. No to let's go!
Potrzebuję więcej czasu.
Zabijamy. Jak widzicie, bardzo przydatnym jest nasz, nasz pecik, który zbiera po prostu za nas złoto. Weź tam z tyłu podnieść.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Złota leci od groma.
Gdyby tylko mogli Mnie teraz zobaczyć.
No i staramy się czyścić teraz głównie, słuchajcie, głównie z tych, z tych skarabeuszy. Patrzcie, już mamy pięć milionów.
Potrzebuję więcej czasu.
Może być nawet łatwiej niż mi się wydawało. Wszystko zależy od tego, ile naspełnimy sobie tych skarabeuszy i czy nie dopuścimy, żeby ten licznik złota spadał, bo musimy o tym pamiętać, że on nie może nam zacząć spadać.
Jeszcze się to podoba? Nie jestem jeszcze gotowa.
Jego odświeżanie to jest chyba pięć sekund, tak więc nie możemy dopuścić do tych pięciu sekund bez wypadania złota. Dlaczego to złoto tak wypada, się spytają ci, którzy nie znają tego buildu. Już wam mówię, słuchajcie, moi drodzy. Ano dlatego, że mamy skarb zbieracza w bardzo wysokim poziomie.
I do piachu!
No, mamy szesnaście milionów już. Tutaj sobie przejdźmy.
Potrzebuję więcej czasu.
Bijmy tych gości. O, i teraz zrobiło się troszeczkę niebezpiecznie, bo nam troszeczkę spadł uptime, ale musimy...
Nie jestem jeszcze gotowa.
Wystarczy, że pójdziemy tą taką ścieżką, którą sobie wyznaczyliśmy. Ja sobie tutaj wyznaczyłem mniej więcej tak,
Potrzebuję więcej czasu.
że pójdziemy właśnie tędy. Staramy się zbierać te całe złoto. dwadzieścia jeden milionów już. Czyli nie ma źle.
Jeszcze czekam.
Okej. Staramy się cały czas zostawiać jakieś tam robaczki przy życiu w razie kłopotów. Albo jakieś złoto za sobą przy niepodniesione. Okej, ubijmy tych gości bardzo ładnie.
Potrzebuję więcej czasu.
Już myślę.
Śmiesz mnie atakować?
Prawie bym popełnił błąd. To było bardzo blisko, słuchajcie. O, gin, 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 podnoś złoto, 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 złoto.
Jeszcze czekam.
Było blisko znowu, ale czemu tak mało mamy tych robaczków? Co one? Uff! Już myślałem, że wszystko poszło za przeproszeniem.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Okej, tu mamy elitę. Nie bardzo, nie bardzo chcemy się z nią bić, ale wytrzymałość teraz nam raczej nie grozi jakaś mała, bo słuchajcie, będziemy mieli bardzo dużo.
Dopiero się rozgrzewam.
Mamy wytrzymałości, no dwadzieścia dziewięć miliardów. Okej. I teraz zrobimy ten taki okrąg, o którym mówiłem.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Podnoś złoto. Goblinku. trzydzieści jeden milionów. Nie ma źle, aczkolwiek to jeszcze nie jest happy end, słuchajcie.
Potrzebuję więcej czasu. Jeszcze...
Mam nadzieję, że tu będzie grupka. Jest, jak najbardziej. Okej, nie możemy dopuścić, żeby przestać podnosić złoto.
Dopiero się rozgrzewam. Nie jestem jeszcze gotowa.
Okej, idziemy dalej. No jak widzicie, trzydzieści siedem milionów już mamy. trzydzieści osiem.
Potrzebuję więcej czasu.
Nie jestem jeszcze gotowa.
czterdzieści milionów.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
czterdzieści jeden. Możemy, jeżeli wbijemy te pięćdziesiąt milionów, o ile wbijemy, możemy spróbować sprawdzić, słuchajcie, ile można maksymalnie z tego wyciągnąć w tej lokacji.
Potrzebuję więcej czasu.
Oczywiście próby, słuchajcie, nie idą tak na marne, no bo jednak troszeczkę tego złota się zbiera w, przy tych próbach.
Jeszcze czekam.
czterdzieści osiem milionów. Czy to będzie koniec?
Na nic twoja obrona.
czterdzieści dziewięć. pięćdziesiąt milionów, słuchajcie. No i mamy wbite.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Jak widzicie, nie było to dla mnie zbyt ciężkie. No i okej, tutaj już wróciliśmy do... Nie wiem, czy zauważyliście, jak żeśmy szli. Odtąd zaczęliśmy, przeszliśmy tędy, tak żeby nie iść przez jedno miejsce dwa razy. Poszliśmy tędy, przeszliśmy stąd, od razu tutaj, takim wąskim przejściem, przeskoczyliśmy teleportem tu, wróciliśmy tędy. Prawie się pomyliłem i tutaj poszedłem, ale to by był błąd. Wyczyścilibyśmy tutaj tą ścieżkę i wracając zniknął nam by licznik. Dlatego poszliśmy tędy, przeskoczyliśmy tutaj, zrobiliśmy taki okrąg i mogliśmy się teraz zdecydować. Albo pójdziemy, słuchajcie, tutaj, po prostu do przejścia. Tutaj też by było dobrze, też byśmy dali radę. Ale ja zdecydowałem się pójść tędy. Miałem w planie w razie czego coś zostawić na drodze, jakieś złoto, i szybko przeskoczyć tutaj. Jak widzieliście, to by było na tyle. Jeżeli nie chce wam się oglądać filmu z, słuchajcie, z, słuchajcie, z tym buildem, to możecie sobie zrobić screenshota gearu. Tutaj mam skarb zbieracza gdzieś. Dokładnie, ranga czterysta dziewięć, maksymalna jest pięćdziesiąt. Tu nie mam gema w ogóle, co ciekawe. No i wieniec błyskawic, żeby dobijał yy, po prostu te yy, pajączki, które nam uciekają.
Wracam do miasta.
Ale on też jest w tym buildzie, tak więc zapraszam do obejrzenia tego. To by było na tyle. Dzięki wam wielkie. Yy, widzimy się w następnym filmie i zapraszam do społeczności Diablo Fani na, na Battle kropka necie. To by było na tyle. Dzięki wam wielkie. Pa, pa!